Ok, wyobraźmy sobie ułamek taki jeden przecinek pięć zero siedem jeden. Czyli tak, przede wszystkim jedynka z przodu stoi, więc w najzwyklej świecie ją przepisujemy. A tu mamy ułamek, który ma cztery miejsca po przecinku. Zatem w mianowniku będzie dziesięć tysięcy. jeden i cztery zera. Proszę bardzo. Tutaj u góry z kolei pięć tysięcy siedemdziesiąt jeden. E, te dwie liczby niestety nie możemy skrócić, więc po prostu je tak zostawiamy, jak są. Tak, e, wyobraźmy sobie teraz jakąś liczbę, którą będziemy mogli skrócić. Po prostu niech to będzie jeden przecinek pięć, trzy, pięć i dwa. O, może trochę za trudne, ale trudno. Spróbujcie najpierw zrobić teraz na pauzie i zobaczcie wynik za moment. pięć, trzy, pięć, dwa. Tak samo jak w poprzednim tysiąc, dziesięć tysięcy. Równa się, skrócimy sobie przez dwa. To jest, o Jezus, żeby się nie pomylić, dajcie mi chwilkę. pięć, trzy, pięć, dwa na dwa. Ok, to będzie tak. sześć, siedem, sześć, dwa. Oczywiście jeden przed i pięciotysięcznych. Czy Wam też tak wyszło? No w każdym razie to jest poprawnie. To sobie e, trzeba to skrócić przez dwa. E, dobra, przejdźmy do innego zadania. E, o, wiem, w następnym filmiku zrobimy rozszerzenia dziesiętne nieskończone. A tymczasem e, róbmy dalej. Niech to będzie cztery przecinek zero trzysta trzy. O, nawet w ten sposób. Mm, teraz popatrzcie, mamy rozszerzenie dziesiętne z pięcioma miejscami. Jak zwykle cztery przepisujemy. W mianowniku z kolei będzie sto tysięcy, a u góry liczba ta, która jest. Czyli jak widzicie, zamiana ułamka dziesiętnego na zwykły to nic trudnego. Zróbmy sobie sytuację taką, że będziemy musieli coś poskracać. Powiedzmy, niech to będzie pięć i, i zero przecinek siedemdziesiąt pięć tysięcznych, czyli jak zwykle pięć przepisujemy. Oczywiście tutaj też przepisujemy, a tutaj zaraz będziemy skracać. Przez dwadzieścia pięć to jest skracalne, czyli tutaj wyjdzie nam pięć, jak zwykle przepisujemy, a tu wyjdzie trzy, w stu mieści się dwadzieścia pięć, cztery, no i zero przepisujemy, tak? Kolejny przykład, niech to będzie siedem i sto dwadzieścia pięć tysięcznych. Jak zwykle zapisujemy sto dwadzieścia pięć tysięcznych. Możecie sobie skracać albo przez pięć, albo przez dwadzieścia pięć, albo tak jak ja przez sto dwadzieścia pięć, czyli po skróceniu to jest siedem i jedna ósma. Ok, piszcie, będziemy robić trudniejsze przykłady, jeżeli jakieś macie.